Relacja live, parkrun Gdańsk, dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku. No wy to my...
Nie gonię wcale.
Goni!
Nie gonię.
Nie?
Tu biegnę, wiesz?
Aha. Nie goni kolega. Nie. I Maciek, Maciek. Wierzymy tylko.
Czas odcinka cztery minuty trzydzieści dwie.
Dobre. Kibicuj.
<laughs> Nic nie ma. Jest przerwa w kibicowaniu. Ale w rączki zimno, nie?
Nie. O. Dawaj, Mirek, prowadzisz drugą grupę!
Nasi górą! Dawaj, dawaj, nasi górą!
<laughs>
Mirek, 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 Mirek! Do przodu, Bary, dawaj, dawaj, Bary!
Nakapało mi na nos twoi parasol. Wszystko się nagrywa, nie? Takie komentarze.
Nagrywa się. Takie warunki niestety dzisiaj.
Taki mamy klimat.
<laughs> Takie, takie warunki do pracy, no niestety nie ma tutaj żadnego baldachimu.
Kibicuj Basi, popatrz, Basia biegnie.
Go, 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 go!
Basia, dawaj!
Siła! Ogień! Paweł biegnie.
<laughs> Jarek.
Paweł! Paweł! Go, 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 go! A nie ma dzisiaj ciotki? Gdzie ciotka jest?
Agata o trzeciej trzydzieści była w terenie.
A to o tej ciotce rozmawiamy.
O jakiej?
Paweł, yy, Paweł, yy,
Piotrek. Z Piją. I z Jankiem.
tak.
Pija! Nie daj się chłopakom!
Go, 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 go!
<laughs> Ile masz tam wody w tym plecaku?
Przodu!
pięć kilo? Ile masz tam wody w tym plecaku? Dawaj, Jasiu!
Książki dzisiaj.
Brawo, Bydgoszcz!
Bydgoszcz do przodu! Bydgoscy okonie! Liczna grupa. Bydgoszcz zawitał na parkrun Gdańsk i wszyscy ich serdecznie witali przed startem. A tam zaraz ręce odpadną.
Ty nie marudź, ty nic nie trzymasz, znaczy oprócz parasolki.
Ale... Jurek do przodu! Dawaj Jurek! Goń dziewczyny! I do przodu!
Dawaj, Zbyszek, dawaj! <laughs> Cały czas do przodu.
Do przodu! Mamy dwunastą minutę. Tak z pięć minut i będzie pierwszy zawodnik, myślę. W granicach siedemnastu. W siedemnastu.
Mamy taki plan. Ja tu zostanę, a ty pójdziesz rozdawać tokeny.
Ale nie musisz całemu światu tego <laughs> mówić.
Muszę, dlatego że ja poczekam na y, końcówkę. Tak, żeby nikogo nie pominąć w tym nagraniu.
A dzisiaj wieczorem walka stulecia. Kliczko, jakiś tam Jones, o, a ty jak on tam zwał.
Poważnie?
Tak, dzisiaj, to już dzisiaj o dwudziestej, tam trzeciej jakoś czwartej. I trzeba by było ją gdzieś zobaczyć. Brawo, brawo! Coś spadło? Spadło.
Byś podał, a nie krzyczysz, że spadło.
Ja nie mogę.
<laughs>
Ja nie... Parasolkę trzymam. <laughs>
Wizja się popsuła. Tu jest oczywiście nasz trzymacz parasola. Dobrze. Temu panu już podziękujemy.
Temu panu już dziękujemy. Parasolka zrobiła dzisiaj po prostu
Proszę ją zabrać z widoku.
najnowszy szał tego mody. Zimno. O, łabędź poleciał. Łabądek poleciał. To co, ja chyba się zmywam na ten, na metę.
Tak, bo już biegną piersi. Yy, a...
Yy...
Dobrze. Na, na razie kończymy.